Co to jest?
Znaczy tam, nie wiem, kompostownika, kompost mam do oddania po prostu z kompostownika. No,
No, i co właśnie, co to jest? Co wchodzi w grę?
no takie no, resztki, że tak powiem, z jedzenia przydomowego, trawa. Na pewno nie ma tam liści, no.
Nie, no właśnie, co tam jest, kurde, nie?
No ale to jakby pan chciał zdjęcie, to, że tak powiem, jutro mogę, że tak powiem, rozkopię tam.
Ale nie, powie mi pan po prostu, co tam jest, co tam w tym jest.
Ładne to jak to jest, że na łonie ci już włosy nie rosną, a na
O.
Dlatego mówię, resztki z domu, to co z jedzenia,
głowie musisz prostować dziennie?
No.
trawa, no liści nie ma.
I to jest normalnie, to się nazywa fachowo kompostownik, jo?
Kompost, no. Kompostownik to jest to, co tam jest w środku.
A na przykład
Kompostownik, a kompost to jest to, co w środku.
dałby radę tak zrobić, że ja panu zapłacę, a pan by paczkomatem to wysłał?
O nie, nie, bo to trzeba do jakiegoś worka nabrać, bo to, że tak powiem, to...
No to pan by na przykład wysłał to w takich kartonach, nie? Czy...
Ojej, to nie wiem, szkoda zabawy chyba.
No kurde, no nie wiem, no bo to pierwszy raz takie rzeczy kupuję, nie?
Nie, to jakby pan gdzieś z Mińska i przyjechał i się naładował, to może pan to brać, a mnie to tam ładować. Teraz nawet nie wiem. No ale to już chyba mija się z celem.
Ja pień. A na przykład, bo tu też mi podpowiada szwagier, kompostownik to jest to, co pan powiedział, plus na przykład odchody, tak? Czyli na przykład ktoś tam nasrał.
Nie, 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 nie.
Nie?
Nie, nie, nie.
Dobra, no to, no dobra, to nie jestem zainteresowany, pozwalam się panu rozłączyć.
Dziękuję.
No, dzięki. Widzę, to był telefon techniczny, dobrze słychać wszystko i tak dalej, to dobra, to lecimy dalej, no. Musiałem to sprawdzić. Powiedz, że...
Dobry wieczór.
Pani wystawiła meble PRL, są one jeszcze dostępne?
Tak, są dostępne, aktualne.
Można je odebrać nawet dzisiaj jeszcze?
Oj, dzisiaj to nie. To najwcześniej w przyszłym tygodniu.
Nie, nie. Właśnie, wolałbym dzisiaj, wie pani.
No, dzisiaj to nie da rady.
A dlaczego można wiedzieć właśnie, dlaczego nie dzisiaj?
No, dzisiaj to nie, bo ja tam nie mieszkam, wie pan, no to jest trochę kawałek ode mnie.
No. I to są meble typowo PRL-owskie, jo?
Tak, dokładnie.
No to już otwieram pierwsze zdjęcie i patrzę, no one faktycznie wyglądają jak... Tylko to jest mam jedno podejrzenie, też żeby nie było jaj, bo też nie, bo wiem, że jest weekend, nie chcę pani czasu zawrócić. Pani wystawiła je za darmo.
Tak.
No, akt podejrzenia mam, bo wydaje mi się, że... Bo one mają swoją cenę. Ja przed chwilą sprawdzałem, ile takie meble kosztują.
Mhm.
No i właśnie to jest podejrzane, że pani to za...
I co w związku z tym?
No i to jest podejrzane, że pani to za darmo wystawiła.
No to jeśli dla pana podejrzane, to już pana problem. Dziękuję za rozmowę. Do widzenia.
A, do widzenia za to, że podejrzany jestem, tak? Dobra, widzę dalej, bo a ważne, że telefon działa. Po co już krytykujecie? <laughs> Oszukistka z niej? No nie wiem, no widzowie.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie toaletka.
Znaczy już, tak powiem, ktoś się już po to zgłosił, odbierze w niedzielę, także chyba już nie.
Ale nie, to wiadomo, to na OLX-ie tam są tacy ludzie, co kłamą i trolują, to lepiej, wie pan, ja przyjadę, odbiorę, nawet dzisiaj możemy się umówić. O. Co?
To jakby pan dzisiaj jeszcze podjechał, to by było ok.
Ile pan za nią woła kasy? Szczerość.
Dwie duże milki czekolady.
Jo? A w ogłoszeniu pan napisał, że za darmo. A.
Jest napisane w tytule, że za czekoladę.
Zgłaszam pana ogłoszenie za nieuczciwe praktyki. Skasuję panu to ogłoszenie, bo napisał pan za darmo, a pan woła dwie czekolady Milki za 20 zł.
Dobrze, to na razie.
20 zł. 20 zł pan chce za takie coś. No to chyba też trochę jest nie fair, nie? O. <laughs> Czekajcie, widzowie, muszę jeszcze do niego dzwonić. A dobra, dajmy mu 10 sekund na odetchnięcie.
Dobry wieczór.
Z panem detektywem rozmawiam.
Słucham pana.
Chciałem złożyć zlecenie na swoją kobietę.
Proszę jutro zadzwonić, umówimy się na spotkanie.
A, o której godzinie?
Od 9:00 już można dzwonić.
Kurde, no nie wiem, czy jutro będę dostępny, właśnie chciałem dzisiaj.
No to nic nie poradzimy.
A pan już nie pracuje dzisiaj?
Ja nie. Proszę?
Pan już dzisiaj nie pracuje?
Nie.
No, a słyszę, że pan telewizor ogląda w tle.
No nie mogę oglądać telewizora?
No, ale jest dopiero po 20:50, nie?
Ale w czym jest rzecz? Niech mi pan powie.
No nie wiem, no kurde, bo szukam kogoś na teraz, a nie interesuje mnie, że wie pan, że będę czekał.
No to proszę jeszcze dzwonić do kogoś innego.
Dobra, no to najwyżej zadzwonię do pana w poniedziałek.
Proszę.
Pan tramwajówkę ma, czy co, czy po prostu pan tak nie pracuje zawsze?
Proszę pana, w czym jest rzecz?
No nie, no bo kurde, tu jest, wpisałem detektyw 24 i pan podniósł słuchawkę, to myślałem, że pan pracuje 24, nie?
Mhm. Proszę pana, no pracujemy, ale jak mamy zlecenie, a nie na zasadzie, że ktoś zadzwoni i ja wszystko rzucę i pojadę.
No właśnie dlatego wolę się zapytać i to ustalić, tak?
No. No to ustaliłem z panem. Skąd pan jest?
Ja z Poznania, a pan?
No to druga strona Polski. Z południa.
No to trudno.
Musi pan szukać kogoś bliżej.
Ja płacę panu, to niech pan zapieprza, nie?
No, dziękuję panu bardzo. Dobranoc.
Dobranoc.
Dobra. Wzaj, bo to jakiś ham się trafił. Dalej, inny detektyw. Trzeba trafić detektywa, który naprawdę jest agresywny. O! Zaraz znajdziemy. Dodzwoniłem się do pana detektywa.
Tak, słucham?
Chciałem zlecić zlecenie.
Dobrze, na co i kiedy?
Nie wiem dokładnie na kiedy ma pan czas. Chciałbym po prostu zgłosić, co się dzieje i żeby pan to wycenił, jakby wytropienie tej sytuacji.
Wie pan, a czy mógłby pan zadzwonić do kolegi?
A po co?
Znaczy, wie pan, bo ja w tej chwili, znaczy dzisiaj na pewno nie mogę, ani jutro. Także jakby kolega po prostu porozmawiał, wycenił to prędzej i tam powiedzmy podjął to, bo on jest wolny na pewno.
No nie wiem, kurde.
Słucham?
Nie wiem, kurde.
Dlaczego? Znaczy kolega jest po prostu z nim cały czas, on mi wycenia ją tak samo ja w drugą stronę, tak? To mamy te same ceny i te same ten.
Szczerze?
Tak?
Zależało mi na panu.
Dobrze, no to okej. A dlaczego ja akurat?
Dostałem <laughs> pozytywną rekomendację.
A, no to... A od kogo? Od kogo? Przepraszam, tak przy okazji, jak mówię, można wiedzieć?
<laughs> No, tam już nie będzie, nie będę nawet mówił, tam może sobie ta osoba nie życzyć, nie?
No, pozytywne raczej by się życzyła, no nie wiem, no dobrze, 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 okej. Pan powie, o co chodzi i panu wycenię, znaczy wycenię, no postaram się przemyśleć to i powiedzieć.
No bo właśnie chciałem właśnie wycenę i akt, tak jakby, żeby pan powiedział, czy da radę to zrobić, czy nie, bo że też nie chcę panu czasu zajmować, bo wiem, że jest piątek i tak dalej, święta, nie?
Aha. Aha.
Tak o, namierzyłem żonę, że prawdopodobnie pierdoczy się z
No rozumiem, no. Mhm.
osobą murzyńską. Mogę powiedzieć po prostu panu, jak ja to zobaczyłem, a pan powie, czy da radę to namierzyć jak do końca. No to tak, zauważyłem, że zawsze jak pracowała na przykład o 18 w gastronomii, kończyła pracę,
Mhm.
no to nagle zaczęła przychodzić zamiast o 18:30, to nagle przychodziła o 20 do domu, nie?
Mhm.
No i na przykład raz kontrolnie, jak ona tam sobie poszła spać i tak dalej, wróciła z pracy, zrzuciła z siebie ubrania, no to ona miała na przykład tam, wiadomo, w gastronomii to mają takie ubranka swoje i tak dalej. No i przejechałem potem filtrem UV.
Mhm. Rozumiem.
I na tylnej części, no, odświetlało się na filtrze ślady, no chyba nasienia, bo to filtr UV tak gdzie.
Aha. Nasienia. Znaczy można, wie pan, zrobić badania DNA, tylko że kosztuje, tak?
No tak, tak.
Wtedy ma pan potwierdzone, tak?
I tak o, i tak, i tak. I ona pracuje właśnie z osobą murzyńską w jednym tak jakby firmie, ale ona pracuje jakby na kuchni, a on pracuje jakby tam parę stopni wyżej, nie?
Mhm.
Czyli jest tak jakby wyżej osobą.
Mhm. Rozumiem.
Podejrzewam murzyna.
Mhm.
No i co pan powie?
Znaczy, no zrobi do zrobienia jest. To jest klasyka gatunku, proszę pana, dla nas.
No właśnie, jak to sprawdzić właśnie, żeby wiedzieć, czy to on.
Znaczy, to trzeba za nią pochodzić, tak? Albo czy ona jeździ samochodem, czy nie?
Jeździ, no.
No to wie pan, no to zamierzyć samochód i po prostu zobaczyć, co, gdzie się udaje po prostu za nią wejść.
Ale to... A co to ja mam robić?
Zobaczyć. Nie, no to nasza robota jest wtedy, tak?
No tak, właśnie dlatego się pytam.
No to mówię, to jest mówię, taki sposób, tak? No to tyle, co możemy tak zrobić i zawsze to się udaje. To jest dosyć pewne, to pan wie i dla sądu jest też dowód, jeżeli pan by się rozwodził i tak dalej.
Mhm.
Dla sądu też jest dowód, że takie coś wystąpiło, tak? Że to jest zdrada, tak?
Proszę mi powiedzieć, czy jest na przykład jakaś różnica, że to się okaże na przykład osoba murzyńska, czy na przykład białoskóra osoba?
Nie, no nie ma różnicy, to jest zdrada i koniec, tak?
A, no dobrze, dobrze.
Czy to będzie Murzyn, czy to będzie, nie wiem, Hindus, czy ktoś inny, to już nie ma znaczenia, tak?
Mhm. No
To jest do zrobienia, proszę pana, tylko wie pan, to jest taki tak,
i dobra, proszę o wycenę właśnie takiej usługi.
wie pan, za dzień bierzemy około 2000 zł, z tym, że za takie sprawy to jest minimum 4, znaczy 3, 5 dni, 10 dni, zależy ile się uda, tak? Kiedy się uda to zrobić. Może się udać, że mamy taki zwykle, zaczynamy od 3-4 dni, tak?
Mhm.
To jest minimum, żeby takie coś w ogóle zrobić i namierzyć, tak?
No dobra, czyli tego, czyli co muszę wiedzieć, gdzie pracuję, imię tam powiedzmy kobiety, imię tego murzyna i co więcej?
Znaczy nie, znaczy pan nic nie musi widzieć, my zobaczymy, po prostu pobiegamy za żoną, tak?
No. To ja muszę biegać?
Pobiegamy, pojeździmy. Nie, no my pobiegamy, po to nas pan bierze, żebyśmy pobiegali, zrobili dokumentację, gdzie chodzi, z kim się spotyka, tak?
A. No tak, no właśnie o to chodzi.
Gdzie przebywa.
No dobra, ale ja mam podejrzenia, że właśnie, że może tam być to właśnie na tym obiekcie restauracyjnym, nie?
No właśnie, to chodzi. No to...
To nie wiem, czy, no i co wtedy?
Mhm. No to jest ciężki temat, bo jak się tak... No to jest do zrobienia, ale o wiele gorzej.
Znaczy ja nie mówię, że tak jest, ale tak może być, nie?
Zależy od warunków. Mhm. Mhm. No był taki przypadek, że mieliśmy parę, że się szczotków w szczotce w schowku na szczotki pierdziczyła, tak? Gdzieś tam w firmie i też było ciężko zrobić, no.
No.
Ale się udało. Tylko kwestia tego, gdzie pracuje.
A na przykład a na przykład za dodatkową opłatą jakiś podsłuch założyć jej czy gdzieś?
Znaczy posłuch oficjalnie nie może pan wykorzystać takiego dowodu, może pan tylko dla użytek własny mieć takie coś.
Hmm.
Wtedy to nie jest dowód w sprawie, bo taki dowód jest do obalenia. Nie jest legalnie pozyskany.
Mm. Kurde.
Można zrobić zdjęcia, może zrobić takie, powiedzmy to, ale podsłuchiwać nie można osoby żadnej.
Dobra, a powiem pan na przykład, jak podpiszemy umowę, czy coś panu zapłacę, żeby, proszę, żeby to był akt dyskrecji.
Znaczy dyskretnie to działamy, tak, no nie możemy się ujawnić, tak, bo ujawnienie to jest spalenie tematu i potem się już nic nie udaje zrobić.
Mhm.
Musimy to robić w dyskrecji, tak żeby nie...
Bo też, bo powiem też panu jedną rzecz, że to, co panu powiedziałem, czyli na przykład ten, że na ubiorze mundurowym te właśnie ślad nasienia, wiadomo, mogą to być osoby murzyńskiej, tak?
Mhm. Mhm.
Ale też, żeby nie było, żeby panu nie powiedziałem, to też być może być moje nasienie, tak?
Mhm. Mhm.
Dlatego ja tu mam podejrzenie.
No trzeba by zrobić DNA, trzeba by zrobić DNA takiego czegoś, bo można to z jakiejś próbki zbierać, to kosztuje to bodajże 6000 złotych takie badanie.
No. Mm. To wolę raczej w pana zainwestować, żeby to potwierdzić, nie?
Mhm.
Mm.
Mówię, możemy podjąć, zobaczyć, co się będzie działo, jakie są warunki zrobienia tego, no bo jak wiadomo, jak oni są zamknięci gdzieś w jakimś jednym pomieszczeniu, gdzieś w piwnicy, powiedzmy, nie wiem, czy w kuchni i gdzieś tam razem tylko ten, no to będzie ciężko, tak? Można jakąś kamerkę, powiedzmy, spróbować podłożyć, ale to musi być jakiś dostęp do czegokolwiek, tak?
No.
Wiadomo, z jakiegoś tam bardzo takich...
Znaczy powiem panu, że ona korzysta na przykład do tej pory z gadu-gadu.
Mhm.
Nie wiem, czy tam da się podsłuch założyć na gadu-gadu.
Mhm. Znaczy to też jest, znaczy no da się, ale to jest trzeba mieć dostęp. A ma pan dostęp do telefonu jej, czy nie? Żeby na przykład telefon wziąć na jakieś 2-3 godziny?
Znaczy, wie, no właśnie, na przykład jak ona na przykład jak dzisiaj spała, to próbowałem wleźć w telefon, ale ona ma ustawiony ten taki, wie pan, ślaczek, nie?
Mhm. Mhm.
Że tam bym musiał zrobić jakąś figurę.
Mhm. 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 Nie zna pan kodu. No bo na przykład jakby miał pan dostęp do telefonu, to łatwo wtedy może założyć, ale może pan, albo inaczej, może zrobić tak, że pan dostanie telefon od nas, znaczy dostanie, powiedzmy, może taki telefon wziąć już z wgranym szpiegiem, zapakowany oryginalnie, fabrycznie, powiedzmy, nie tak jakby nie rozpieczętowany.
No nie, nie znam. A dobra. No.
Pan daje jej, on ma pan od razu dostęp do tego, co napisze, na dłuższy okres czasu nawet.
Ale dobra.
Już jest zgrany szpieg.
To może być też głupie pytanie, ale warto próbować. A nie, na przykład nie da rady tak zrobić, jakbyśmy się już umówili. Pan by mi dał jakiś sprzęt, żeby na przykład jej, ona ma taką kitkę splątaną, we włosy by jej wplątał na przykład jakiegoś czypa albo coś.
Mhm. Nie ma takich rzeczy, to na filmach, proszę pana.
Wie pan, też tak, może też głupio powiem, a nawet, <laughs> wie pan, ja w cipę bym jej włożył, kurde.
<laughs>
Chodzi o to, no, jak, no,
Mhm. No w ubranie można wszyć coś, ubranie, jakąś pestkę, ale one wytrzymują dzień czy dwa maksymalnie i też nie zawsze, i to takie w sumie większość to jest taka chińszczyzna, że niekoniecznie to będzie działać.
no,
Mówię szczerze, tak? Próbowaliśmy to tam, no da się tak, ale to mówię, dzień, dwa maksymalnie, to jest podsłuch takie.
no,
Mamy takie coś jeszcze, no tak, kolega ma takie wielkości pudełka zapałek, taki podsłuch.
no,
A on jest, no to w sumie tak. No to można było taki podsłuch jeszcze założyć, gdzieś włożyć w ubranie, tylko że mówię, to jest dowód dla pana, tak?
no.
Jeżeli pan będzie wiedział, to wtedy trzeba będzie, no, znaczy pan nie może tego użyć w sądzie, że pan chce się dowieść z tego powodu, to nie jest dowód w sądzie, od razu mówię.
Nie, chodzi po prostu o ustaleniu aktu zdrady, nie?
No to zdrady to musimy zrobić, powiedzmy, czy idzie do niego do domu, nocuje, nie wiem, całuje się, za rękę trzyma, nie wiem, jakikolwiek musi być, powiedzmy, zdjęcie, udokumentowane zdjęciem, nie może być podsłuch. Podsłuch jest nielegalny uzyskanie informacji, tak?
Mhm.
To jest nielegalnie uzyskanie informacji, tego to jest samo do uwalenia, jeszcze pan mam kłopoty przez to, tak?
Jo.
Znaczy, jak ona złoży pozew, tak? O takie coś.
No dobra.
Mówię szczerze.
Dobra. Po prostu zrobimy tak, że jak ja sobie prześpię z tym, co pan mi powiedział, najpierw kasę przygotuję, zadzwonię jutro czy pojutrze, jak będzie miał pan czas i będziemy działać, tak?
Mhm. No dobra, okej. No 3 tygodnia śmiało.
No. Dobra, bo już naprawdę.
No 3 tygodnie śmiało.
No dobra.
Dobra.
No dzięki bardzo.
Dobra, dziękuję serdecznie.
No, dziękuję. Widzowie, zobacz, jaki fajny detektyw. Nie żaden Rutkowski, tu bardzo miły chłopak mi pomógł, wiem na czym chłopak.
Dobry wieczór.
Chciałem złożyć reklamację. Nie wiem, czy pan...
Co jest?
Chciałbym reklamację zgłosić.
Komu?
No pana, no, podobno pan ma gołąbie, hoduje. Nie wiem, czy dobrze się dodzwoniłem. O, się rozłączył. Sami widzicie, widzowie, ciężko. 21:10. Ja, pięknie, widzowie. 21. Nie wiem, czy robimy jeszcze jeden telefon, czy od razu instantly szokująca informacja? W kontekście tego, że streamuję. Także wiesz, a wolę wam to powiedzieć, nawet jak jest mniej widzów, więcej, nieważne, ale żebyście to po prostu wiedzieli i no, ciekawy byłem waszej reakcji. O, także fajnie, kurde, że ten. Ale to tak, mówię, to musieliśmy jakby obgadać, jak coś. Lagi były? No to jak były lagi, no to zaraz powtórzę, ale to akurat nie moja wina, że jakieś tam lagi, nie lagi. Zaraz powtórzę najwyżej.
Lagi były? A to sorry widzowie. Jak są lagi, no to nie jest moja wina, że ja... Kurde, znowu mam to powtarzać to samo. A to ci kurwa, ja nie robot widzowie, ja muszę się wyspać. No. Zaraz widzowie będzie. No dzisiaj herbaty? Halo, dom rozpusty.
Dzień dobry, ja dzwonię o nudle.
Słucha?
Ja dzwonię o nudle, aktualne?
Co znaczy?
2 1.
Dobry wieczór.
No, pani wystawiła taką gazówkę teraz przed chwilą chyba.
To nie gazowe, to jest na prąd kuchenka.
A to jest na prąd? A bo to jest indukcja.
To jest na prąd kuchenka.
Bo to jest indukcja chyba.
Nie, nie indukcja, proszę pana, to jest taka sprawna kuchenka stara na prąd.
No. A indukcyjna czy to jest na gaz? Bo to tak, to wygląda jak...
Nie, nie indukcja. Nie, nie, to nie jest indukcyjna, to są takie, jak to nazwać, jak za dawnych czasów były takie,
No. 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 No.
jak to na, sekundka.
No. No. No.
Jak to się tak nazywa ten taki, no co się stawia palnik, pan co
No. Tu zaczekam. No.
jak to się nazywa to, na co stawia się ten palnik?
Tu zaczekam. No. No.
Są elektryczne pola.
Tu,
No, pola grzewcze elektryczne, ale takie, wie pan, to trochę ma już jakiś lat ma. Działa wszystko, ale...
Poproszę chłopa do telefonu, bo z chłopem się lepiej dogadam, wie pani o co chodzi, nie? Kurde.
Dobra, no, no.
No.
Halo?
No halo, dobry wieczór, kurde.
No witam.
No dzwonię z tej kuchenki elektrycznej, nie?
Tak?
No i powiem pan szczerość, to jest, na co to jest w ogóle, bo kobieta nie potrafi wytłumaczyć. Wygląda jak indukcyjna, a tak naprawdę co to jest? Na gaz czy co to jest?
Nie, no nie indukcyjna, normalnie taka grzałkowe te są te palniki.
Czyli co, elektryczna?
I na prąd to jest wszystko. Wszystko elektryczne, tak. Taka starej daty, co grzeje się do czerwoności po prostu i tyle, no.
A. Aha.
<laughs> No.
Aha. A ile pan ma lat za przeproszeniem?
I może...
No bo nie wiem.
Ile lat?
No ile lat, no?
Kurde, no nie. To nie jest 15 lat, może mniej. Bo to jeszcze elektryczna kuchnia. Wszystko jest elektryczne w niej.
No tak. No tak, ale to właśnie małżonka czy konkubentka właśnie gadała, że to jest właśnie takie starej daty, nie?
No. No tak, bo to już teraz takich chyba nie ma. No to taka jest jeszcze, no, z 15 lat ma ta kuchnia.
No. No. No, no, no. Właśnie dlatego pytam się, ile pan ma lat, żeby wiedzieć mniej więcej z którego roku to macie państwo, nie?
No bez przesady, no pan co, no bądźmy poważni, nie?
No.
<laughs>
No wie pan, wiem, że to za darmo oddajecie chyba, nie?
No tak, no wie pan, no albo niech mi pan takich pytań nie zadaje, bo to...
No dobrze, no poproszę małżonkę do telefonu i najwyżej się dogadamy, ja przyjadę, odbiorę, albo się dogadamy, kurde, wie pan, żeby też panu czasu nie zawracać.
Dobrze, już oddaję.
No.
No, wie pan co?
No.
Jutro pan może przyjechać?
Tak, mogę właśnie przyjechać, ale gadałem właśnie tutaj z konkubentem, czy tam mężem. Słychać po głosie, że on tam wypity, kurde. No to nie, na kiedy możemy się umówić? Na poniedziałek?
O Boże. Nie, nie, wie pan co, właśnie nie. Chodzi o to, że możemy to umówić się jutro, możemy się umówić w niedzielę, ale w poniedziałek już nie, bo akurat wyjazd jest, także nas nie będzie.
A, no, a mówię. Na jutro.
Zależy nam, żeby ktoś zabrał to na jutro, no.
No to na jutro mogę przyjechać, no.
Ma pan czas jutro? No to gdzie pan, skąd pan będzie jechał?
Bo pani tu ustawiła lokalizację na Sława, nie?
No, Sława, ale to jest wieś koło Sławy, Śmieszkowo, tak się nazywa.
A mówi pani coś taką miejscowość jak Lubięcin?
Lubięcin?
No.
No chyba niedaleko stąd.
No ja z Lubięcina przyjadę.
No to o której pan będzie?
Pasuje pani gdzieś koło o 7?
7 rano? Może być, zapraszam.
No możemy się umówić na 7.
Zapraszam.
No to możemy się umówić. Jakaś tam czekolada, czy jakaś flaszka?
Nie trzeba nic.
Bo naprawdę, bo słyszałem, że właśnie popychacz się trochę jakby wkurzył na mnie.
Tak.
No ale to tak naprawdę wie pani, o co chodzi, że ja muszę... Nie ufam też tak ludziom i wątpię, że ktoś coś za darmo oddaje, nie? To też niech się nie popychacz na mnie nie obraża, że ja tak naskoczyłem trochę za bardzo, nie? No.
Wie pan co, nie ma problemu. Niech pan przyjedzie, może nie 7, zróbmy 8 rano, bo jutro jest sobota, nie?
No.
8 rano. Niech pan do mnie zadzwoni rano, to ja panu rano podam adres, dobrze?
No to ja zadzwonię o 8.
Bo jest...
Jak wstanę, to o 8 zadzwonię, dobre?
No, niech pan zadzwoni, to ja podam panu adres rano, tak?
Ale też, żeby nie było takiej sytuacji, że pani wstanie specjalnie, żeby pani na mnie będzie czekała, bo może być równie dobrze tak, że ja wstanę.
Ja nie śpię o tej godzinie.
Ale dobrze, ale może być też tak, że ja wstanę o 10, pójdę do kościoła i przyjadę o 11, jo?
Niech pan dzwoni rano, no to się dogadamy.
A można jeszcze prosić właśnie Łachmytę do telefonu na chwilę? Żeby tam tylko, żeby się nie obrażał.
Nie, już nie.
Żeby tam go A, no żeby go tam też przeprosić, bo może ja też złych słów używałem, on tak się może zdenerwował, nie?
Nie, nie, wyszedł akurat, nie ma.
A wiadomo, że jest piątek sobie jakiś...
No trochę takie słowa nie są, że tak powiem, dobrane, ale to już nieważne, konwencja rozmawiamy.
No. Ale wie pani, o co chodzi, że on...
Proszę pana,
Wie pani, że on sobie też piwo wypił, pewnie też wkurzony.
wyszedł, nie ma, proszę pana, proszę, rano dzwonimy, umawiamy się jakby coś, tak?
No. No.
I tyle, tak?
Dobrze, dobrze. Będę... Jak pani ma na imię? Mirka? Nie wiem, czy to jest to ogłoszenie?
Tak, Mirka, no.
Bo tu mam dwa ogłoszenia.
No.
Nie wiem, czy pani Mirka, czy jak pani ma na imię, żeby zapisać?
Agnieszka, Agnieszka mam na imię, Agnieszka, no.
Agnieszka. A. Dobrze, dobrze, zapiszę Agnieszkę i najwyżej jutro zadzwonię, nie? Żeby też pani nie budzić.
Dobra, rano pan dzwoni, będziemy kontynuować.
Dobrze. Dziękuję.
No, do widzenia, do jutra.
Do widzenia. O. <laughs> Szkoda, że Łachmyta nie przyjdzie do telefonu. A widzowie, mogę was prosić o jedną rzecz? Ja muszę zrobić bezpłatną przerwę na siku. 2 minuty, widzowie. 2 minuty mnie nie będzie na kamerze. I co, pójdziecie na inne kanały szukać atrakcji? Ja wiem. Ja, widzowie, nie powinien.